Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkie strzelce w horoskopie tygodniowym od dwudziestego siódmego listopada do trzeciego grudnia. Będzie to horoskop szybki, jednorozkładowy, obejmujący wszystkie sfery życia, zarówno uczuciową, jak i zawodowo-finansową, a także energetycznie zdrowotną. Zatem zapraszam do wysłuchania. Strzelce, horoskop tygodniowy, dwudziestego siódmego listopada, trzeciego grudnia. Jakieś rady, wskazówki dla strzelców. Strzelce. No, kochane strzelce, ale się będzie działo. Karta wyjściowa, jak jest teraz, jak będzie za chwilę. Paź buław, szanse do wykorzystania, charyzma, temperament, dynamika, przyciąganie fizyczne, seksualne, osobowościowe. Będziecie się bardzo, bardzo podobać, ale ktoś Wam również może się bardzo spodobać. To, co Wam może poprzeszkadzać. Karta księżyca, karta siły. No, jakieś lęki, obawy, jakieś smutki, troski, jakieś, no, coś, co po prostu Wam będzie przeszkadzać, co może Wam poprzeszkadzać, ale to jest tylko i wyłącznie na poziomie Waszej głowy, nie istnieje w rzeczywistości, ale możecie trzymać w ryzach swój temperament i nie pozwólcie na to, nie powielajcie starych błędów, starych schematów działań, ale pozwólcie sobie na rozwój. Karta rada, karta wiary, no uwierzcie w siebie, w swój potencjał, który jest ogromny. Nie czujcie się niewystarczający czy niewystarczający, nie czujcie, że czemuś nie podołacie, dacie radę ze wszystkim. To, co nieuniknione i wynik, trójka buław i piątka buław, no nieuniknione jest to, że będziecie patrzeć z nadzieją w przyszłość, będzie satysfakcja, ulga, magnetyzm niesamowity, radość, szczęście. No i wynik piątka buław, no nie dajcie się rozterkom, walce serca z rozumem, serce swoje, rozum swoje, uspokójcie swoje zmysły, uspokójcie emocje. No i szóstka kielichów na dokładkę, miłość, wsparcie, przyjaźń, szczęście, dodawanie otuchy, super wiadomości, świetne wydarzenia. No pięknie. Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie. Trzymam kciuki, życzę fantastycznego tygodnia. Pa, pa, do usłyszenia, do zobaczenia.